Chciałbym Państwu, wszystkim mieszkańcom województwa małopolskiego i świętokrzyskiego złożyć najserdeczniejsze życzenia szczęśliwego Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku 2011. Życzę Państwu, aby te święta przebiegały w atmosferze radości, spokoju i dzielenia się miłością ze wszystkimi swoimi bliskimi i ze swoimi przyjaciółmi. Na ostatniej sesji Parlamentu Europejskiego w Strasburgu przyznaliśmy Nagrodę Sacharowa. Nagroda Sacharowa jest przyznawana dla tych wszystkich, którzy walczą o wolność i prawa człowieka na świecie. W tym roku przyznaliśmy ją Guillermowi Farinasowi. Farinas walczy o prawa człowieka na Kubie. Był więziony pod presją międzynarodową, został z tego więzienia uwolniony. Parlament Europejski, wręczając mu tą nagrodę, chciał uhonorować tych wszystkich, którzy walczą o prawa człowieka na wyspie pod dyktaturą rządzoną poprzez Fidela Castro od wielu dziesiątków lat. Myślę, że w tym czasie Bożego Narodzenia nasze myśli mogą kierować się w kierunku Kuby, w kierunku Guillermo Farinasa, tego odważnego obywatela Kuby, który odważył rzucić się wyzwanie Fidelowi Castro. W swoim przesłaniu, które zostało wyświetlone w trakcie obrad Parlamentu Europejskiego, w trakcie przyznania tej nagrody, gdyż on sam nie mógł w niej wziąć udziału, powiedział, że obecnie obywatele Kuby są traktowani na tej wyspie tak samo jak niewolnicy afrykańscy, którzy byli w XIX wieku przywożeni na terytorium amerykańskie. Myślę, że Kubie należy się wolność i należą się również wolne i radosne święta Bożego Narodzenia. Wiadomością, z którą chciałbym się podzielić z Państwem, jest informacja o tym, że przyjęliśmy budżet na rok 2011. Budżet na rok 2011 po raz pierwszy był przyjmowany w procedurze wspólnej decyzji Rady Unii Europejskiej, Komisji i Parlamentu Europejskiego. To dobry znak. Niebawem w czasie prezydencji polskiej przystąpimy do realizowania prognoz i przygotowania projektów na budżet lat 2014-2020. Ta wieloletnia perspektywa pod naciskiem Parlamentu Europejskiego, myślę, że będzie korzystna dla wszystkich obywateli Unii Europejskiej.